Serwus, Cenzor z tej strony. Słuchajcie, krew się we mnie zagotowała, co przed chwilą usłyszałem. Otóż usłyszałem to, że Wasyl Bodnar, który jest ambasadorem ukraińskim w Polsce, stwierdził, że będą w Polsce uhonorowane miejsca spoczynku i nagrobki i wszystkie takie inne miejsca banderowców. Po prostu krew się we mnie gotuje. Jednak polski rząd, nazistowski rząd Adolfa Tuska i Andrija Bodnara, sława Ukrainie, dopuścił do tego. Nie wiem, co powiedzieć, naprawdę. Ja nie zgadzam się na to, żeby stawiać tutaj pomniki ludobójcom i myślę, że każdy Polak będzie wiedział, co w danym momencie trzeba zrobić. Przestrzegam też, bo to będą jakieś firmy wykonywać polskie, chyba że nie polskie. My, polscy patrioci, nie pozwolimy tutaj na upamiętnianie. To nie jest Lwów i my nie jesteśmy nazistowskim państwem i nigdy nie będziemy. My na to nie pozwolimy. Macie u siebie na Ukrainie, we Lwowie pomniki, ulice, Bandery, Szuchewycza, morderców, ludobójców, to sobie tam w tym gnijcie, w tym syfie. Tu my nie pozwolimy. To nieważne, że Tusk wam pozwolił, czy Duda. My, Polacy, na to nie zezwalamy i nigdy na to nie pozwolimy. Nigdy! Pozdrawiam wszystkich serdecznie, patrioci polscy. Naprawdę. Podajcie ten film dalej. Nie możemy na to pozwolić. Nie pozwolimy na to. Hej. Już nagrywałem film o tym, że nie będzie nigdy prawdziwych ekshumacji i nigdy do nich nie dojdzie, na pewno. Plan, który oni mają, to jest ekshumacje pod nadzorem ukraińskiego IPN-u, którzy są piewcami fałszywej historii, OUN, UPA i tak dalej. Nawet jeżeli dojdzie do czegokolwiek, nie dojdzie, ale gdyby nawet, to nie ma być upamiętnienia. Rozumiecie, że oni coś tam pozwolą wydobyć jakieś gdzieś kości i tak dalej i pochować po prostu tak normalnie, bez napisania, kto zamordował, w jaki okrutny sposób i tak dalej. Powiem wam jeszcze jedno, że Polska teraz głosowała przeciwko, w Unii Europejskiej było głosowanie przeciwko gloryfikowaniu nazizmu. I Polska była przeciwko temu, że jest za gloryfikowaniem nazizmu. No bo jak inaczej można by było? Gdyby byli przeciw, to nie mogliby pozwolić na stawianie pomników banderowcom, Banderze i innym. No, wyobrażacie sobie pomnik Szuchewycza i Bandery koło Sejmu? No bo chyba do tego to wszystko dąży. Ludzie, ludzie, kiedy my się w końcu zjednoczymy i powiemy tym bandziorom, nazistom stop?